Kurs Cudów. Rozdział piąty. Uzdrawianie i całkowitość. Część siódma. Zdecydowanie się na Boga. Czy naprawdę wierzysz, że możesz wytworzyć głos, który potrafi zagłuszyć głos Boży? Czy naprawdę wierzysz, że możesz wypracować system myślowy, który potrafi cię od niego oddzielić? Czy naprawdę wierzysz, że możesz planować swoje bezpieczeństwo i swoją radość lepiej niż on? Nie musisz być ani ostrożny, ani nieostrożny, a zwyczajnie wszystkie swe troski przerzucić na niego, gdyż on troszczy się o ciebie. Otacza cię swoją troską, ponieważ cię kocha. Jego głos przypomina ci zawsze, że dzięki jego trosce cała nadzieja jest twoja. Nie możesz postanowić uciec przed jego troską, bo nie jest to jego wolą, lecz możesz postanowić przyjąć jego troskę i posługiwać się jej nieskończoną mocą wobec wszystkich, których on przez nią stworzył. Wielu było uzdrowicieli, którzy nie uzdrowili samych siebie. Nie przenosili gór swoją wiarą, bo ich wiara nie była całkowita. Niektórzy z nich czasami uzdrawiali chorych, lecz nie wskrzeszali zmarłych. Dopóki uzdrowiciel nie uzdrowi siebie samego, nie będzie mógł wierzyć, że nie ma porządku trudności w cudach. Nie nauczył się, że każdy umysł stworzony przez Boga jest jednakowo godny uzdrowienia, ponieważ Bóg stworzył go całym. Jesteś po prostu proszony o zwrócenie Bogu umysłu, jakim On go stworzył. On prosi cię jedynie o to, co dał, wiedząc, iż ów akt dania cię uzdrowi. Poczytalność to całkowitość, a poczytalność twych braci jest i twoją. Dlaczego miałbyś słuchać niekończących się niepoczytalnych nawoływań, które, jak myślisz, są do ciebie kierowane, skoro możesz wiedzieć, że jest w tobie głos przemawiający w imieniu Boga? Bóg powierzył ci swojego ducha i prosi, byś powierzył jemu swego. Jego wolą jest utrzymywać go w doskonałym pokoju, ponieważ jesteś z nim jednego umysłu i ducha. Wyłączanie siebie samego z pokuty stanowi ostatnią linię obrony ego w walce o własne istnienie. Odzwierciedla zarówno potrzebę ego, by się oddzielać, jak i twą chęć popierania jego oddzielności. Chęć ta oznacza, że nie chcesz zostać uzdrowiony.
Czas nadszedł jednak teraz. Nie zostałeś poproszony o to, by samemu wypracować plan zbawienia, ponieważ, jak ci już przedtem powiedziałem, remedium nie mogło zostać wytworzone przez ciebie. Sam Bóg dał ci doskonałą naprawę wszystkiego, co wytworzyłeś, a co nie jest zgodne z Jego świętą wolą. Czynię Jego plan doskonale wyraźnym dla ciebie i powiem ci również o twojej w nim roli, a także o tym, jak pilne jest, abyś ją wypełnił. Bóg płacze nad poświęceniem swych dzieci, które wierzą, że są dla Niego stracone. Kiedykolwiek nie jesteś całkowicie radosny, dzieje się tak, bo zareagowałeś brakiem miłości wobec jednego z Bożych stworzeń. Postrzegając to jako grzech, przybierasz postawę obronną, gdyż spodziewasz się ataku. Decyzja, by reagować w ten sposób, jest twoja i dlatego można ją odczynić. Nie można jej odczynić poprzez skruchę w jej potocznym znaczeniu, ponieważ zakładałoby to winę. Jeżeli pozwolisz sobie czuć się winnym, to wzmocnisz błąd, miast pozwolić, by został dla ciebie odczyniony. Decyzja nie może być trudna. Jest to oczywiste, jeżeli uprzytomnisz sobie, że już musiałeś zdecydować, aby nie być całkowicie radosnym, jeżeli tak się czujesz. Z tego powodu pierwszym krokiem w odczynianiu jest rozpoznanie, że świadomie zdecydowałeś nieprawidłowo, lecz możesz równie aktywnie zdecydować inaczej. Bądź w tym wobec siebie bardzo stanowczy i zachowuj pełną świadomość tego, że proces odczyniania, choć nie pochodzi od ciebie, znajduje się mimo to w tobie, ponieważ Bóg tam go umieścił. Twoja rola polega po prostu na przywróceniu swego myślenia do punktu, w którym popełniłeś błąd i przekazaniu go w pokoju pokucie. Powiedz to sobie tak szczerze, jak tylko będziesz mógł, pamiętając, że Duch Święty odpowie w pełni na twe najmniejsze zaproszenie. Musiałem zdecydować nieprawidłowo, ponieważ nie zaznaję pokoju. Powziąłem tę decyzję sam, lecz mogę równie zdecydować inaczej. Chcę zdecydować inaczej, ponieważ chcę zaznawać spokoju. Nie czuję się winny, ponieważ Duch Święty odczyni wszystkie następstwa mojej niewłaściwej decyzji, jeżeli mu na to pozwolę. Wybieram to przyzwolenie, zgadzając się, aby zdecydował się za mnie na Boga.